No i siemanderko, kupiłem kura wspaniałości. <laughs> Wspaniałości. Tu jest kurczę cena tych wspaniałości. Także każdy może sobie tutaj zerknąć, jak się wyostrzy. O, proszę bardzo. 18 zł za... Piszę, ile tu jest. 4 kilo 800, prawie 5 kg, kurczę, samych pyszności. A co to za pyszności, to już pokazuję. <laughs> Będziecie zaskoczeni. Opa. Opa. Ach. Proszę bardzo. Ryjek. <laughs> Czyli będzie garaletka. Garaleta i... Będzie garaleta i będzie jeszcze do tego coś na kanapki. Jeszcze trochę kudłów, ale to zaraz się wszystko ładnie opali. Najpierw to obmyję, a potem będziemy to opalać jeszcze z tej sierści. Także najpierw te ryjki trochę obmyjemy. Dopiero co dzisiaj zakupione, godzinkę temu. Ach, łóżko. Jeden ryjek, drugi ryjek. Szkoda, że oczy są powydłubywane, bo kurczę, ja lubię oczy. Takie już ugotowane. No i dobra, trochę kurczę obmyte. I zaraz będziemy to jeszcze trochę opalać w tej sierści, bo tu jeszcze trochę sierści jest gdzieniegdzie. No i dobra. I opalamy godzinę jeszcze. No i dobra, i mamy pierwszego ryjka. Idę jeszcze nóż przyniosę. No i opalamy godzinę jeszcze.
Dobra, jeden gotowy. Teraz mu to ucho pierdolę. Opa. Up.
No i dobra, starczy. Będziemy teraz to myć. Hopa. No i tak, teraz to wszystko trzeba ładnie wziąć, namoczyć i wyskrobać resztę tych kłaków z tego mojego łba. Także co? Moczymy i zaraz będziemy skrobać gadzinę. Tak, jeden. Wyskrobany. No. Drugi wyskrobany. I uszy. Nie ma to jak uszko. Chrupie chrząstka pod zębami. Sama kurczę, sama słodycz.
No i dobra. No i tak, kurczę. Łepetynki pokrojone do gara i gotujemy. I będzie pyszna galaleta i salcesonik. No i dobra, lejemy wodę do pełna. Wtedy doprowadzamy to do wrzenia. Gotujemy całość około 5 minut. Wymieniamy wodę i wtedy jest gotowanie właściwe. No i dobra, co? Wody pełno, także co? Gotujemy gadzinę. No i dobra, w międzyczasie, jak się gotuje, ja sobie przygotuję marcheweczkę, cebulkę, czosnek, tak żeby było już wszystko na tip-top przygotowane. Trzeba jakoś zrównoważyć te tłuste mięcho słodyczą marcheweczki. No i dobra, marcheweczka obrana. Oczywiście marchewka będzie dodawana dopiero do tej drugiej wody, nie do tej pierwszej, bo to będzie tylko obgotowanie, tak żeby szumów nie zbierać żadnych. Także tyle marcheweczki w zupełności starczy na taki wielki gar. A i tak do tego jeszcze dwie cebule. Od razu tu na dechę pójdą do gara.
No i jeszcze oczywiście czosneczek. No i tak, jeszcze główeczka czosnku do tego. Oczywiście listek laurowy, ziele angielskie, sól, pieprz, papryka i będzie wsio. Ale na razie obgotowywujemy mięcho. Dobra, i w garze wrze. <laughs> Czyli jednym słowem wyłączamy, wyciągamy mięcho, wylewamy wodę, zmieniamy wodę i wtedy gotujemy już galaretkę i salcesonik. Także co? Wyciągamy wszystko i pakujemy na nowo, tak jakby nie było nic robione. <laughs> No i dobra. I wylewamy wodę w całości razem ze szumami, ze wszystkim, z mięchem. Myjemy i wtedy jeszcze raz nastawiamy już razem ze solą, ze wszystkim. O. Także tyle mamy mięcha. Uff. Teraz to wszystko tutaj obmywamy i wrzucamy z powrotem do gara. I wrzucamy wszystko z powrotem do gara. O. Kością do dołu, żeby się nam nic nie przypaliło. O. I wtedy nastawiamy to wszystko na jakieś dobre 2 godziny. 2,5 może nawet. Tak, żeby to się wszystko wzięło nam dobrze ugotowało. I odchodziło nam od kości. O. Także tutaj te wszystkie szumowiny, nie szumowiny, o, krew, wszystko myjemy. I wtedy już nastawiamy razem z marchewką, ze wszystkim. Wody nalewamy i gotujemy już wtedy aż do miękkości, aż będą kurczę odchodzić tutaj ten nasze całe mięcho od gnaciora.
Także od razu, o, całą menażerię tutaj cebula, czosnek, marchewka wędruje do gara. O. Zaraz tu jeszcze listek dodamy laurowy i ziółka. No i tak. Listek, bobki. <laughs> Ja to bobki nazywam królika. O, wędrują już tutaj do gara. Oczywiście jeszcze tu mam ziółka prowansalskie. Malutka szczypta. O, malutka szczypta ziółek. Najlepiej cała paczuszka. <laughs> No i oczywiście papryczka słodka. No, też nie żałujemy. No i zamiast soli ja zawsze dodaję kucharka, bo go lubię. O. No i dobra. Ktoś lubi bardziej słone, to niech sobie później dosala. Mnie tak akurat odpowiada. No i co? Zalewamy wszystko wodą. I gotujemy minimum 2 godziny. Także do zobaczyska za 2 godziny. No i moje mięcho się już ugotowało. Elegancko. Teraz trzeba to wszystko ładnie powyciągać. Odebrać gnaciory. Przecedzić wodę. O. Gnaty same wyłażą. Jak się ładnie rozłazi mięsko. O. No i dobra, wyciągam. Trzeba będzie to studzić. Wszystko ładnie. Odebrać gnaty. Odebrać marcheweczkę. Wodę przecedzić. I wtedy będziemy robić dalej. No i tak, z mięcha gnaciory, kurwa, wszystkie podbierane. Miejmy nadzieję. <laughs> Woda odlana. Także co, mielimy to wszystko. Mielimy to, bo ja lubię galaretę mieloną. Także mielimy. A wtedy razem z wodą będziemy mieszać to wszystko. No i mielimy dalej. Żem naobierał czosneczku znowuż. <laughs> Lubię czosneczek, dlatego dużo go daję. No i dalej ładujemy mięsko. No. Dużo jest chudego. O. Mięcha. Dobra, mielę do końca i wtedy do gara rzucamy. No i tak, mamy tutaj salcesonik, a reszta idzie do garalety. Zobaczcie, jaka zacna garaleta będzie. Same mięcho, prawie że. To się ładnie tutaj z wodą, w której te mięcho się gotowało, <coughs> się to wymiesza. O. I będzie garalety. Oj, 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 oj. Jak dla pułku. Jakby nie patrzeć. Jakby nie patrzeć, kurczę, prawie 5 kilo mięcha. Dobra, lejemy teraz to. Lejemy teraz do pojemników. No i tak, wyszło 4 pojemniki garalety. Ale nie takiej garalety, tak jak wy tam sobie co niektórzy robicie, że tam nawalicie marchewki, groszku, kurczę, jeszcze jakichś innych pierdół. Tylko tu jest, kurczę, mięcho i nic więcej. No i tu oczywiście jeszcze salcefix zrobiony. Także jutro pokażę, jak to wygląda, jak to się ściądzie. Także do jutra. No i dobra, nadszedł moment prezentacji. Najpierw salcesonik mój. <laughs> O. Tak. Nie chcę się odkleić. Najpierw mój salcesonik. O. Proszę bardzo. Troszeczkę obniżę, żebyście widzieli, co jest pięć. O. Salcesonik. Tak, blok dla mięsiwa. A jak on tu w środku wygląda, to już proszę bardzo. O. O. Tak więc wygląda salcesonik.
A galaretka, o, już nie jest taka mocno sztywna jak salcesonik, bo salcesonik jest tylko z samego mięcha, a z kolei tutaj w galarecie jest razem z tym jakby rosołem, kurczę, zmieszane mięcho. Ale o, spróbujemy wyciągnąć też. O, proszę bardzo. Galaretka. Jak marzenie. A wygląda tak. Także jeżeli się filmik podobał z wykonania salcesoniku i galaretki, dajcie palucha w górę, dajcie suba. No i do następnego gotowania. Coś tam będziemy wymyślać. Także na razie.